Jest tu Juliet. Hi. Witaj. Oh. Zaraz się rozpłaczę. Nie rób tego. Nie chcesz, żebym ja też płakała? Miło Cię to. poznać. To Jestem to. Sandra. Co z to? czym przychodzisz? Z tym. A co to takiego? No tak. Byłaś już z tym u lekarza? 25 lat temu była mu dermatologa. Okay. Powiedział, że nic nie może zrobić. Ten guzek jest nadżyłym. Pewnie ciągle o nim myślisz. Widzę tylko te zmiany. Sądzę, że są to kaszaki, czyli torbiele gruczołów łojowych. Te twardsze i sinawe to torbiele włosowe. Są twarde jak ziarenka, ale jeśli zerkniemy na ich zawartość pod mikroskopem, zobaczymy tysiące zwiniętych włosków wiele włosowe często towarzyszą kaszakom. Zupełnie jakby obie zmiany coś łączyły. U wielu pacjentów występują jedne i drugie. Masz tego sporo, ale postaram się usunąć jak najwięcej. Poczujesz się znacznie lepiej. W tej chwili nie jestem sobą zachwycona. I to chcemy zmienić. Do dzieła. Usuniemy Ile się da? Zaczynamy. Zaznaczę te guzki, które widzę. Najważniejszy jest ten na szyi. Kiedy guzki znikną, poczuję się wolna. Masz dobre serce. Dziękuję. Denerwuję się, bo wiele guzków znajduje się blisko naczyń krwionośnych. Jeśli lekarka je naruszy, mogę się wytrwawić. Skalpele są bardzo ostre. Muszę być ostrożna. Nacinam. Widzisz tę wydzielinę? Wózki Juliet to na pewno kaszaki. Ich zawartość jest czyściutka. Wyciska się ją jak krem albo mydło z butelki.